A jak tam po wyborach? Fajnie, co? Rafał był prezydentem 2 godziny, zajebiście. 2 godziny, jeban. Super Express zdążył okładkę wydrukować, nie? Że Rafał Trzaskowski prezydentem i faktycznie jego prezydentura była Super Express, kurwa, bo 2 godziny. Powiedział, że odwiedzi, że pierwsza stolica, jaką odwiedzi, to będzie Paryż, a zdążył do kibla i z powrotem, nie? No. Proszę? Nie wiadomo, czy zdążył właśnie, nie? Ciekawe, czy jak on idzie do kibla, to nie na jedynkę i dwójkę, tylko un i deux. To jest... <laughs> Nie może. <laughs> A więc poligloci na sali w Wolbromiu, fajnie. Ale no, ja słuchajcie, oglądałem cały ten wieczór wyborczy. To było niesamowite, nie? Bo tam wyszły o 21 te pierwsze exit pole i on tam wygrywał o paznokieć, nie? Tam nic praktycznie nie było, nie? A tam, kurwa, euforia, nie? Z Gośką się przelizał. Kurwy z tortu wyskakują, nie? 100 lat zaczynają śpiewać.
Zembaczyński, a.
Ja mówię, co się dzieje, nie? <laughs> Masakra zaczyna. I powtarzanie, nie? Taka, wiecie, akurat kibicostwa od Nawrockiego mogliby się nauczyć, bo tam tylko powtarzanie było. Rafał mówi, wygraliśmy. I oni wszyscy, wygraliśmy, wygraliśmy. Brawa dla Gosi. Gosia, Gosia. I dla Wioli. Wiola, Wiola. Dla Donalda. Chuj mu w dupę, chuj mu. Tak nie było. Ale słuchajcie, to było o 21, 15 minut i się impreza skończyła, nie? Po 15 i się to zastanawiam, może on poszedł spać, nie? Wiecie, ludzie się o 10 normalnie kładą, nie? Kolejne wyniki były o 11 dopiero, nie?
To.
Więc on wrócił do domu zadowolony, poszedł spać, mówi, dobrze, a, jestem prezydentem. I budzi się nad ranem, jeszcze on jeszcze nic nie wie, nie? Się budzi, a, zapach prezydentury o poranku, nie? Idzie do kuchni, Gośkę w dupę. A!
<laughs> Co ty kurwa mówisz?
To jest mąż stanu się obudził, taki prawdziwy.
Co ty mówisz? Ja pierdolę!
I mówi, do ratusza idę przez miasto. Nie, nie będę jechał autem, tylko idzie taki, wiecie, zadowolony. Żulowi pionek. Kycyng, tak jest, kurwa, piątka. Wchodzi do ratusza, wszyscy smutni, bo oni już wiedzą, nie? On uśmiechamy się, brygada, co jest? Nie smućcie się, przecież będę was odwiedzał. Ale słuchajcie, faktycznie, ja znam mnóstwo ludzi, którzy poszli, zobaczyli te wyniki i poszli spać, nie? Że 21, okej, Rafał jest prezydentem, dobrze. I kładziesz się spać, jak dobrze, dobrze, dobrze. I czujesz, jak cię Rafał gładzi.
Wszystko będzie dobrze, wszystko będzie. I śnisz, masz takie piękne, takie lewackie sny, takie wiecie. Jest łąka, kwiatki, tęcza, nie? I jednorożce skaczą i migranci za ręce, kurwa, podskakują.
Imigranci.
Nie? I obok każdej żabki jest klinika aborcyjna i jest zajebisty sen. I nagle nad ranem masz takie... Rafał, poczekaj, jeszcze 5 minut. Nie? I słyszysz głos Karola. Dopłacasz za kolejną godzinę albo wypierdalasz.
Ten odcinek nie jest częścią mojego programu, natomiast bilety na mój
Ja pierdolę, kurwa, człowieku! Chłopie, kurwa, ty idziesz, kurwa, do więzienia! Nie no, kurwa, na Boga! Ja pierdolę, kurwa!
program pod tytułem Szczur znajdziecie na Kup Bilecik, link w opisie.
O cię chuj!
Jebany wygrał, nie? To jest, nie, może Kaczyński siedzi teraz na chacie z whiskaczem, nie? Obok kot z whiskasem, nie? I on siedzi i mówi, wygrałem to kurwa, kipolem ich rozjebałem, nie? Ja pierdolę. Leszek, że cię tu nie ma, kurwa.
Co ty, kurwa, mówisz? Nie no, więzienie jak chuj, stary!
On jebany przeszedł
A ta Socha się nie boi tego całego ABW, kurwa, CBŚP, HWDP, kurwa i tak dalej? Ja pierdolę!
grę, nie? No przeszedł grę, to jest wygrał Nawrocki wybory, rozumiecie? To jest tak jakby, kurwa, wygrać w FIFA Ligę Mistrzów pogromem Wolbrom, kurwa, to jest...
Co to, kurwa, jest?
Się nie zdarza, nawet nie ma takiej drużyny w FIFA, kurwa. A on wygrał, nie? I to samym bramkarzem, nie? Karol był bramkarzem, więc... <laughs> Ja jebie, nie wierzę. Najlepszy polski flipper Karol Nawrocki. Zamienił kawalerkę w Sopocie na pałac prezydencki, nie? Ale wiecie, jak wyszła afera z kawalerką, to on od razu wziął kawalerkę na cele charytatywne, nie? Teraz wyjdzie afera, no to pałac prezydencki, nie? Podajemy na cele charytatywne jednak. <laughs> Zabraliśmy to od pana Andrzeja i... Kurwa, na cele charytatywne. Ale to go nie powstrzyma. Kolejny przystanek Watykan. Zobaczycie, rozjebie to. Będzie papieżem, zobaczycie. Będzie Karol, człowiek, który został papieżem.
Co ty, kurwa, mówisz?
Dwa, nie?
Co ty, kurwa, mówisz, człowieku?
Kurwa, lepiej Karol niż Rafał. To był krótki pontyfikat, co? 2 godziny?
Ja pierdolę.
Ledwo by dym zdążyli dogasić, kurwa, już.
Ja pierdolę, człowiek.
Już kolejny trzeba palić. <laughs> O Boże. Ale sfałszowali wybory. Nie wiem, czy słyszeliście. Tam że opozycja sfałszowała wybory, czyli ci, którzy nie organizowali wyborów, sfałszowali. W ogóle nie wiem, czy ta afera o sfałszowaniu, to ona wybuchła na wykopie, nie? Jakiś typ najebany na wykopie napisał, że sfałszowali wybory, nie? I dali jakieś tam statystyki i Giertych przeczytał, mówi, ty, faktycznie. I poszło, kurwa, i do tej pory to kręcą, to jest niemożliwe, nie? Jak ten typ już na następny dzień, ej, kurwa, ja żartowałem przecież, nie? <laughs> Ale poszło, nie? No i oczywiście TVP i tam wszyscy szukają winnych. Kto jest winny? Kto jest winny porażki Rafała? Nie? I słuchajcie, doszli do wniosku, że winni porażki Rafała jest 11 milionów tych, kurwa, nieuków. Tych nieuków pierdolonych, tych, co wiecie, się z kuzynami ruchają, wiecie, te takie... O, słuchajcie, ja sprawdzałem, Wolbrom wybrał Karola, także to jest o was, nie? Ty kurwa, jak wy, skąd wy macie pieniądze na ten występ z mopsu, kurwa? <laughs> Ja jebie. Wtedy na białym koniu zjawił się Marcin Gortat, nie? Tak. Marcin powiedział, no nie może być tak, żeby ludzie ze wsi, z małych miejscowości wybierali mi prezydenta, nie? Rozumiecie, Wolbrom, nie? Was to trzeba, kurwa, zamknąć w rezerwacie i wy sobie przy ognisku wybierajcie wodza, kurwa, a nie Marcinowi prezydenta będziecie wybierać, nie? <laughs> Dlatego tutaj jesteście, tak, to jest Polska B. To jest jasny podział, jest Polska A i Polska B. Jest Marcin w tym samym wywiadzie zapytany, ile jest 9 razy 7. O Jezus Maryja, nie powiem ci, nie wiem. <laughs> I Marcin mówi, że nie te jebane tłuki z małych miejscowości nie mogą wybierać mu prezydenta. Nie? Ale też Marcin się nie przejmuje, że tam go krytykują, bo on twierdzi, że on się nie przejmuje, bo i tak ci wszyscy followersi i narzekacze, i krytycy, i hejterzy, oni i tak zarabiają mniej niż on płaci podatków. Także ja akurat mu wierzę, bo on akurat liczyć potrafi. Także na pewno to dobrze policzył, słuchajcie. No i co tam? Więc teraz nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, moi drodzy, ale dwie najważniejsze osoby w państwie to są kibole Lechii Gdańsk, nie? Z Karol Nawrocki, Donald Tusk, też znany były kibol Lechii Gdańsk, nie? Może oni się dogadali, kurwa, nie? Może to jest ustawka jakaś właśnie. Może wiecie, zaraz zaczną powoli, tak wiecie, że z stolicę z Warszawy do Gdańska, nie? I w konstytucji będzie taki mały zapis małym druczkiem, że Arka Gdynia to kurwa i świnia, nie? Że Że to się wszystko teraz zmieni, że będą obrady Sejmu, to będzie jak na stadionie, nie? Że będzie, nie będziesz głosował przyciskami, tylko kto nie skacze, ten za watem i... Nieważne kto ma rację, tylko kto ma racę w ręce akurat kurwa w tym momencie. <laughs> Wszystko może się tak zmienić, no nie wiemy tego, słuchajcie. Ale ten wotum zaufania Tusk ogłosił zaraz po wyborach, nie wiem czy widzieliście, super to było. Zgłosił, ogólnie ten, jeszcze wyszło ostatnio z tym, z Giertychem, jak rozmawiał przez telefon, słyszeliście to? <laughs> Kurwa. Ja myślałem, oni mówią, że afera, Tusk rozmawiał z Giertychem, nie? Ja mówię, no i co tam powiedzieli? Ja, wiecie, myślałem, że faktycznie coś mocnego, że tam Tusk się przyzna, że on nie jest facetem, tylko kobietą, nie? I że tak, że to nie jest Donald Tusk, tylko Daisy Tusk.
Co ty kurwa mówisz?
I że coś wyjdzie grubego, ale nie, że tam Giertych coś wspomniał o Radomiu i Tusk powiedział, że tam te zjeby mieszkają, nie? I umówmy się, jakby było wymienione tam każde inne miasto, nie? To by wszyscy go wzięli za jajca w tym mieście i na pręgierzu powiesili, nie? Ale że Radom, to wszyscy w Polsce mają takie, no dobra. <laughs> No dobra. Ale tak, Tusk zrobił wotum zaufania, nie? Od razu po tym, po wyborach. Macie zagłosować. Macie zagłosować, czy ten, głosujesz, czy Tusku, ufam tobie. Ale zaczęły być pogłoski, że może ktoś nie zagłosuje i Tusk mówi, przekładamy na za tydzień. Wziął koalicjantów, mówi, chłopaki, no weźcie, kurwa, przyjaźń, przyjaźń na zawsze, za paluszki się łapiemy, chłopaki. Kto zagłosuje, palec do budki. I obok Borys Budka.
Ja pierdolę, kurwa ma!
I zbieracze. Budka się zamyka, gości nie... Także tak to teraz wygląda u nas, moi drodzy.
Ja pierdolę, nie, kurwa, nie. Nie, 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 kurwa, tu już... Ja pierdolę, człowieku, kurwa! Bój się Boga, kurwa, nie no, ja pierdolę. <laughs> O cię chuj! O cię chuj, chłopie, kurwa! W wolnej Polsce ty idziesz, kurwa, do więzienia. O ja pierdolę, aż się muszę to napić, kurwa, to na trzeźwo to się nie da. O ja pierdolę. O ja pierdolę.
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip.